Cześć, witajcie. Dzisiaj będzie recenzja komputera za 0 zł. Trik polega na tym, że komputer został znaleziony na śmietniku. Sprawdzimy, czy działa, czy jest to może jakaś mała usterka i może uda nam się uzyskać w tym jakiś w miarę sprawny komputer. Zobaczymy jego bebechy, co mamy wewnątrz. Obudowa jest dość zniszczona, pokrzywiona trochę klapa. No ale co mamy w środku? W środku widać, mamy wyciągniętą kartę graficzną, także będziemy bazować na tej wbudowanej. Poza tym mamy procesor Intela ze standardowym coolerem. W pierwszej kolejności musimy go odkurzyć. Komputer został wyposażony w dysk twardy o pojemności 400 GB firmy Western Digital, 2 GB RAMu Samsunga DDR2 800, procesor Intela o taktowaniu 1,8 GHz, Dual Core. Całość zainstalowana była na płycie głównej Asusa P5GC-MXS. Najsłabszym punktem komputera jest chyba jego zasilacz marki Phil. Obudowa jest w dość słabym stanie. Posiada dwa wyjścia USB oraz audio, czyli mikrofon i nagłośniki. Komputer posiada napęd CD oraz stację dyskietek oraz trochę połamanych elementów. Stan płyty głównej jest całkiem niezły, kondensatory nie są napuchnięte, więc nie będzie to wymagało jakiejś ingerencji w postaci ich wymiany. Ciekawostką jest możliwość zdjęcia radiatora z chipsetu płyty głównej. Ta posiada tylko dwa sloty na pamięć RAM i maksymalna obsługiwana pojemność to 2 GB. Poza tym mamy kilka wyjść SATA oraz IDE. Dobra, no to przechodzimy do testu uruchomienia tego komputera. Zobaczyć, czy w ogóle działa. Sprawdzimy jego poziom hałasu oraz użycie prądu. Już samo wpięcie powoduje zużycie prądu na poziomie 1 W, chociaż komputer jest wyłączony całkowicie, nawet z przycisku. Dobra, uruchomimy zasilacz. Pojawiła nam się dioda, która sygnalizuje, że mamy prąd na płycie głównej. To uruchamiamy komputer. Pierwsza próba. Zaczyna nam się kręcić. Około 30 dB. Roboczy dysk dobija do 40 około. Także komputer do najcichszych nie należy. Kwestia zużycia prądu jest cały czas widoczna tutaj. O, jakieś mamy profile. Komputer znaleziony w koszu, a nie sformatowany. Ktoś mógł stracić ciekawe dane. Dobra, zobaczymy Kamila. O, Kamil przynajmniej ma jakieś hasło. Iza, o, Iza niestety nie masz hasła.
Zużycie prądu tak na poziomie 50-80 W. No jak się uruchamiał troszeczkę więcej, bo większe obciążenie na procesora, ale myślę, nie ma źle. Mowa oczywiście o samej skrzynce bez monitora. No dobra, ogólnie widać, że komputer chodzi. Nie będę go jakoś specjalnie testować. Zużycie takie podczas spoczynku około 55 W. Natomiast poziom hałasu sięga około 400 dB. No to dość sporo. Jednak najważniejsze jest to, że sam komputer działa. Do internetu powinien wystarczyć jakieś może naprawdę proste, proste gry też na nim pójdą. No ale możemy zawsze to sprawdzić na klasycznym paintballu, który jakieś tam grafiki 3D ma. Dobra, sprawdzimy, jak to będzie podczas paintballa. Zużycie prądu niewiele większe. Dobra, to lecimy. Grało chyba na tych... Nie, to jest kopniak. Dobra. Przekarniam. No, <laughs> może tytuł naprawdę słaby, ale przynajmniej on się nie tnie. No to przypomnijmy swojego czasu jedna z lepszych gier, jaka była dostępna, nie? Dobra, to tyle. No, jeżeli ktoś jest zainteresowany zakupem, to zapraszam do aukcji, jeżeli jeszcze jest aktywna. No, spójrzcie na datę. Myślę, że w ciągu 2 tygodni komputer może się sprzedać. No, mam nadzieję, że tak. Jak coś, to dzięki, trzymajcie się, cześć.